Case Drop kropka E U. Zrób najlepszy profit w sieci. Odbierz darmową skrzynkę z super dropem. Ulepszaj swoje skiny, skorzystaj z dużego magazynu i wypłać skiny w kilka minut. Sprawdź nowe skrzynki oraz częste promocje. Użyj kodu z opisu, aby odebrać darmową skrzynkę na Case Drop kropka E U.
Dobra, moi drodzy, zobaczcie, co się stało. Dostałem w prezencie od widza klucze i skrzynki na wróżbę. To otworzę parę przed meczem. Dej mnie tutaj coś, dej. Ale blisko kałaszka było. Tak! Tak jest! Królowa jaguarów, ale piękne jaguarowe ty. Ciekawe są warte. Ja pierdziule, nie. <laughs> Jak, jak lecą mi rękawiczki, to już jakieś takie, wiecie, średnie. <laughs> Ale rękawice. Złoto.
Saju trafił rękawice, nie gra z nami.
To trochę rękawice?
Ale chujowe.
A nie, to może grać.
Rękawiczki, słuchajcie, królowa jaguarów za sześć stów.
A z jakiej paczki?
Miałeś nie otwierać, dzwonię do puści, jesteś skończony, bezdomny.
Zamknij się, zamknij się konfide konfidencie zastrany z Krakowa.
Dzwonię do puści. Mam to gdzieś, powiedziałeś, że nie otwiera. Dla dobra rodziny Pawełczaków.
Dobra. Ostatnie to były. Ty dobra, no ale to co, pistolki to wiemy, gramy te swoje, nie?
No.
Dobrze.
Tak, ale na pewno, bo oni to na pewno oglądali, jakbym stawiał, nie? Czy nie?
Myślisz? Może.
No.
Mogę oglądać, no, w sumie.
A gdybyśmy drugim se poszli na przykład od razu w pierwsze?
No to go.
Poczekajmy. O, Saju już jest blisko.
Środek pikują. Przejęli banan. Przejmują banan na ostro.
Ja do środek, no.
Mida podjechał.
Defense idę.
Do nas?
Tak, do nas.
Do nas, do nas. Chodźmy domkiem, chodźmy domkiem. Pełna jazda domkiem, go.
Środek cały czas. Dawaj, dawaj, dawaj.
No ja dostałem.
Dasz radę z paką?
Dojeżdżają pakę, nie dam rady.
Dasz radę z paką?
Tak.
Nie dam rady.
O kurde.
Czekaj, może spróbuję?
Chodź pak. Dawaj, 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 przechodź, przechodź, przechodź.
Dam radę.
Oni środek wam wjeżdżają na ostro.
Jest cały czas.
Jest lord?
Nice, nice.
Jeden leży z długiej.
Short i boiler.
D dywan pago, dawaj go.
Domek, domek cały czas.
Ja za niego.
Mogę flashować ci domek.
Pasha zachodzi, nie musisz.
Flashuję domek.
Zaskoczyłem.
Nie wierzę w to, ten banan.
Nice ma... Oj, Jaro, dobrze.
Sorry, Jaro.
Wy macie ten epi... Mały piach.
Nice.
Super.
Pod siankiem.
Jest lord.
Lord?
Idziesz do mnie?
Last pod siankiem.
Cienie.
Chodź do mnie, chodź do mnie, Izak.
Jestem z tobą.
Sprawdzam go na strajfach, wiesz? Cześć, sprawdzam go na... Ścianie go nie ma, pod daszkiem może być.
On pod dachem jest, no.
Heada dostał.
On zero ma.
Plantuję. Weź.
Chowaj Jaro, chowaj Jaro.
No, nie musisz.
On ma po headzie.
Git.
Super.
Ładnie.
Nice.
Ty, że ten na dywanie heada jest to Nie wiem.
Ale Jaro, tam ja, ja, już, ja, już, ja już myślałem, że to Pago był, nie?
Ja nie wiem, ty.
Ja się bałem, że tego flesza dostaniesz jeszcze.
A
Tak, i...
Ja?
do, myślałem, a Jaro nie dostał ode mnie flasha?
No.
Jezu, to dobrze.
Nie, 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 ten gościu dostał do właśnie flasha jeszcze. I on się...
Grać kałacha czy M P, czy Uzi, jak ma cztery K?
A, no dobrze, to dobrze.
Rzućcie smoka na B już, bo trzymają granaty.
To szpa. No.
Daję.
Dajcie na C T, to nie wyrzucą coś.
O Jezus Maria.
Boiler ci wjechał?
Boiler jeden. Boiler, boiler, no.
Flashnij raz, flashnij raz, Pago też.
Co ja robię? Zaczyna się.
Chodzimy sobie.
dziesięć sekund.
Chodź, zasmokuję ci tutaj, jak podbiegniesz do nas.
Gwiazda, wjazd A, wjazd A musi być już.
Ej, chodźcie!
Jest dwóch ten...
Co jest?
Headshot jeszcze, headshot.
Wjazd A do B S już musi być. Headshotem się zajmę.
Headshota nie widzę, uciekł gdzieś, czy jest?
W besie!
Smoke, leży, leży.
Nice.
Biblia, Biblia. Flashuję raz, uważaj.
O matko bosko, czuwasz nad nami dzisiaj po prostu, co tu się dzieje, nie?
Chcesz lorda?
Ja mam cztery, jak coś lipa jest straszna. Długa, cały czas.
Dwóch tam, lewo, prawo.
Nice, pagzi.
Bomba w B S.
Yy, przy besie. Na, po drugiej stronie standardu.
Nie na ciebie, nie na ciebie jak coś. Brawo.
Super.
Nice.
Matko bosko, czuwasz nad nami dzisiaj, bez kitu, nie?
Ja pierniczę.
Dobry, powiem, oni się nabrali, że na B po tym smoku. Dobry, bo ja, ja...
Ta, ta.
No, no.
Nabrali, ale no, mogło nas zabraknąć.
To już niepotrzebnie, tam to już na lufach, to już tam już na lufach, nie?
Dobra, fokus na nexcie.
Stoję z flashem spod drogi.
Kanuję dywan.
Uważaj, Pago środek, nie patrzę środka, Pago.
Flash na banan.
Mogę flashować banan, jakbyś chciał.
Oni forsują.
Wyszedł, wyszedł.
Mo mogę flashować banan, cały czas czekam z flashem, jakbyście chcieli.
Brawo. Dostałem, dostałem zero. Flashuję jakoś.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Wy mnie słyszycie do kurwy nędzy, czy co?
No.
No ja byłem na drewnie, nic nie mogłem zrobić.
Ja byłem wychylony też.
Mnie obrzucali.
Myślałem, że się zajmują.
Chodźmy. Ile tam było jeszcze? Jeden czy dwóch?
Trzy na trzy macie, jeszcze jeden był na pewno.
Forsa grali.
Na zero.
Nice, Jaro.
Ładnie, Jaruś.
Siedzę sobie w respie.
Ja pierdolę, no drugi jest.
Za smokiem w C T głęboko.
Je, przeres.
A tu już przeszedł.
Nie powiedziałbym to co wczoraj. Trochę spokoju więcej, nie?
Flashuję długo raz.
Walczą o banan znowu, walczą o banan.
Ja agresywnie banan grają.
Wjeźdźcie środkiem sobie.
Lewo, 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 blisko, lewo.
Zajebiście.
Jadę długo.
Flashuję długą do lewej, do lewej, do lewej, do lewej.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Piachu może być. Ba Biblia odsmokuje.
Palę ja.
Łącznik.
Krzyż, uwaga.
Dywan leży.
Ja trzymam banan.
Za wami jeden.
Plantuję.
Plantuj.
trzy na trzy.
Uważaj, mały piach.
Przyspieszę wam teraz, uważajcie.
Tak.
Do B S ci będą wchodzić pewnie.
Leży jeden z małego piachu.
Hmm.
Domek może być.
Leży daszek.
I
Super, Saju.
Zajebiście.
mały piach las.
Blisko już w besie.
Ja jestem z tobą, z dom, od domku.
Widziałeś B.
Nice.
Brawo, Paweł, super.
Elegancko.
Zajebiście.
Woo!
Ładnie to.
Jedziemy!
Dobrze, że nie zginąłeś tam, Izak, wiesz?
No, wiem, wiem.
Mimo wszystko.
Byłoby problematycznie.
Wracam do gry, panowie!
Dasz kałacha, Izak?
Dawać!
Zajebiście.
Ja mam maka, spoko.
Ja może z, kurde...
Dasz, dasz Saju kałacha?
Oczywiście, Mateuszku.
Zagraj się z Makiem może? A dobra, bo ty...
Ładnie, Paweł.
Ja sobie kupię hełm.
No i takie mi się podoba, przyspieszenie, tu tego, call, smoki, fleszyk od paszy, kurwa, wchodzimy, no kurwa, tak, tak musimy grać.
No, więc możliwe, że jest.
Możecie ich zamknąć.
Jest yy, w picie, na krzyżu, na krzyżu ma one way, jak chłop.
Możemy zamykać ich jak chcecie.
Tak.
Spalisz go?
Do B?
Poczekaj, bo smoka ma na krzyżu.
My z Jarem od długiej. W besie chyba tupał.
Cały czas ma smoka na krzyżu. Jak ten smok zejdzie, to go palę.
Możecie, możemy robić pewną.
Chwila jeszcze. Jeszcze chwila.
Krzyż i środkowa chyba gość jest.
Ja go jebnę.
Paliłem krzyż.
Ja wjeżdżam.
Wierzę, wierzę, jadę z tobą.
B S, B S, B S, B S. Na końcu B S, na końcu B S.
Headshot, headshot, headshot. Leży.
Jak to?
Nice, rotacja została.
B, B jest rotacja. Tak.
Kładę standy. To jedna runda, cztery fragi. I to wszystko.
Mogę na mały piach smoka dać, wiesz? Dam smoka na mały piach, ty przejdziesz tam.
Da, ja, ja go przejdę, no, no.
Tam zrób. No ja idę plecy banan patrzeć, czekajmy sobie jeszcze. I tam sobie rób swoje. Gdzie byś szedł?
No do A bym chyba poszedł, co? Co myślisz? Czy do B iść?
Możesz iść do B, wiesz? Ja ci mogę granat, rzucić jakieś granaty tutaj.
Nie wiedzą o tobie, jak coś Saju, więc...
Dobra, to...
Wiedzą?
Nie wiedzą, nie wiedzą właśnie.
Czemu Mołotowa rzucę, wiesz, jednego?
Dobra, to idę do B.
A ja pójdę...
A, w respie patrzymy jednak. Kurczę. Krzyż i za B S-em mam.
Mogę zrobić jakąś presję ci, Saju.
Aj, B S teraz mnie piknął. Kurcze! Pieczone.
Wygrywasz.
Ekstra.
Zdążysz.
Czas.
Nie.
Zdążysz, zdążysz, spoko.
A W P będzie na- pierwsza z rotacji z C T.
Aj,
Aj,
Aj, drugiego nie
już się
miałeś to, kurde!
Nice
spodziewałem.
odbijałeś myszką.
try.
No jest try, pevor, super. Kurde, jakby też wjechał zwierzyny na, na B po prostu, żeby ich pikować od razu pierwsze. No i rzucają te granaty z tyłu, pevor, masz respa, nie?
A co, mam bana zająć, czy co?
No, jakbyś chciał.
Okej, okej, okej. Dajmy, no. Tylko ktoś, niech ktoś z flashem trzyma, niech ktoś z flashem czeka i jak będę odbijać, to mi dacie po prostu.
No to wjeżdżaj tam po prostu zwierzynę, co?
Ja mam
Próbuję tam wyciągnąć.
Ja daję w pierwsze tempo na bana flasha.
skauta, ja ci trzymam środek.
A W P może pikować, A W P może pikować.
Gasili.
Ta, ta, ta. Flashuję.
Flesza teraz rzućcie.
Flashuję teraz.
To bo nie macie granatu za dużo.
Ja będę się czaił na plecy tutaj gościa.
Mhm, dobra, Executa B zagramy potem, po tym smoku.
Jak zabiję, to będzie git.
No dobra.
Tak.
Flashuję wam.
Poczekaj.
Poszedł flash już.
Spalił.
Dwa palaki dali.
C T jeden, C T jest.
Dwa palaki, no.
Ciemnia, ciemnia jest A W P chyba.
Ciemnia i ceta.
To macie tu trzech raczej.
No to trudno, musimy wchodzić, nie ma czasu.
Tak, musicie.
Ciemnia leży.
Znowu pa... Ciemnia. Zabiliście mnie?
B S.
Trójka, trójka.
Jeszcze jedynka.
Ciemnia leży, trójka, trójka jest.
Trójka jest. Musisz atakować od
I ruina
Trójka i ruiny.
pevor po prawej.
drugi.
Ruiny i trójki cały czas.
A, to było ich czterech już.
Nie, było trzech, ale skupiliście się na gościu, co przez smoka skanował.
No, to też prawda.
Zamiast wchodzić w B S.
Daszek. A W P.
A W, A W, A W, no.
Dawać go.
Jest przy... standard, przy...
B S i krzyż.
B cały czas.
Na środkową pod iglą.
Krzyż, krzyż.
Kurwa, środkowa jest cały czas.
Już nie widzę, ty.
Mały piach.
Nie no, my nie możemy wejść.
Proszę mit.
Przyspieszył to, a może co?
Zajęli banan.
Możemy.
A W P uwaga, long słychać.
Na długiej był, na długiej był.
Od długiej.
Smokuję długą.
Daję smoka.
Gdzie A W był? Długa był?
Ta.
Dobra.
Blisko.
Pikuję!
Czuję środek.
Leży.
E, pierdolę.
Biało miałem. Daję smoka mały piach.
No. Ja B S wchodzę.
Wiaterko będzie pewnie.
Leży.
Nice.
I A W long gdzieś raczej.
Plantuję w rogu.
No bo nikt nie rzuci, no.
Długa.
<laughs> Nie no, świruję, no.
Mały piach jest.
Cross patrz jakby chodził bez.
Mały piach.
Jesteś odsłonięty czy nie?
No jestem na skrzynkach, no.
Myślałem, że mnie tam patrzą. Że mnie takie zabijają i po flashu piknęli i dlatego się schowaliśmy.
Kurwa. Domek chyba. A W P jest mały piach.
Jest A W P, jest A W P, już nie trzymam ci.
Mhm.
Dwóch.
Dwóch.
Hm.
Nie, szkoda tej, co?
Mogłeś.
Nie wiem, spróbujemy ten banan im wjechać może? Co?
Spróbujmy teraz B agresywnie, no. Może spróbujmy.
Dawaj tam, Izak, próbujmy.
Jeszcze do lewej wam. Jeszcze raz do lewej.
Auto pikował.
Domek spalili.
Nie, uciekł, uciekł już.
Uciekł.
Pa, uciekł.
Pikował. Jeden długa jest.
Dobra, decyzja, wracamy czy co? Czy...
Ja bym teraz wszedł środkiem po prostu i raczej atakował od długiej strony.
A W P na długie raczej jest.
Aha.
I zostawcie jednego na bananie, zajmijcie mid i wróćcie sobie na B.
Flashuję mida.
Na executa. Macie trzy palaki, cztery smoki i flasha.
Mhm.
Ale, że w sensie nie wyciągnęliśmy granatów na B. Ja bym chciał wyciągnąć te granaty jeszcze.
Robię
Na środek zająłem.
Rzucać.
ci długą. Dobra.
Możesz?
Uciekł.
Gość to ogólnie ze szpuli flashował.
Jajca ty, wiedziałem, ta.
Ta. Mogą...
Ja jestem na plecach. Wie, wie o mnie.
Mhm.
Teraz musicie szykować się do wejścia.
No, powiedz kiedy.
Chodźcie, chodźcie, ono
Wiedzą o mnie.
Chodź, Jaro, masz zero.
Go.
Go, go, go.
Trójkę spalę.
Prawo blisko macie, prawo blisko macie. Raczej.
Leży.
I, i ruina, ruina snajper.
Zajebiście. Leży snajper.
Super.
Jeszcze jednego, uwaga, bo to snajper zabył.
No. Patrzę C T za W P.
Ciemnie nie widzę.
Ciemnia!
Ciemnia!
No mówię, sprawdźcie.
A respa nie mamy?
Kurde, czas.
Nie wiem, gdzie jestem nawet. Ciemia.
Kurwa!
Powiedziałem jeszcze sprawdźcie, kurde.
Ja pierdziule.
Nie no, Pevor zaspał trochę.
Ja byłem na dwójce, ale nie widziałem go.
Nie, twojego powa.
No bo nie, nie byłem pewny, czy on tam może siedzieć, wiesz? Bo nie widziałem go, on wyszedł po
Ale,
Bo nikt nie
prostu po czasie.
ale zdarza się.
sprawdził, no.
Pójdźcie tym domkiem teraz, co?
Kurde, zabiłem i mówię runda wygrana, a to taki chuj.
Tupnął domek albo lord. Nie wiem, czy nie wrzucali na daszek.
Ja dam, dam flesza.
Coś tam.
Y, bus nam idzie, bus nam idzie jest.
Komin jednego.
Cho- I podchodźcie domkiem teraz szybko.
No, no, no.
Na pewno możecie wjechać nawet.
Mhm.
Ja flashuję już.
Dawaj.
Dawaj.
Go, go, go.
Dawaj, Jarek.
Go, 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 go.
Flashuję.
Poprawiamy!
Flashuję, to uważajcie.
Daszek, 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 wyżej.
Daszek. Nice.
Smokuję longa.
Leży.
I long jeszcze, po headzie steka.
Lord, pochodzi.
Smokuję tam.
Długa?
Ja dałem, ja dałem, pevor.
Dobra, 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 sorry.
Pasha jeszcze jednego podniosłeś na potem.
Git.
Pozycję teraz, mówcie co patrzycie.
Macie tego? Weź.
Patrzę długo z W P.
Dobra.
Ja mida zaraz sprawdzę.
Masz lorda? Masz, dobra.
Nie, odpuszczam shorta i idę spojrzeć.
On zero ma we wnęce.
Kurde.
Domek jeszcze?
Może być.
Masz shorta?
Nie wiem.
Flashuję, flashuję dach.
Spoko, ja muszę zabijać stąd zaraz. Zatrzymamy hajs na ostatnią.
Ja mam sto. Masz go tam?
Szukam go.
Domek.
Chowają, chowają.
No kurde, ja zginę.
Jest domek?
Domek jest, no, pikuję.
Macie hajs i tak.
Ta, ta. A w piachu jest.
No i git, dobry call.
Nie zdążyłem.
Ładnie, ładnie.
Ładnie, no dobrze popchnęliśmy, bardzo dobrze.
Nice.
Dawajcie jeszcze jeden, jest git wynik. Mogą mieć trochę mniej pieniędzy teraz.
Ja mam trzydzieści A P na miotle.
Dopal auto, pago.
Środek skraca, skraca środek, piłka, uważaj!
A wupa pikowała ta.
Zabił mi przez smoka.
Środek mnie zabił. I banan masz dwóch.
I domek jest jeszcze.
No.
No domek skakuje, chyba nie?
Czysty mit?
Ta. Długa wupa jest.
Na balkonie widziałeś.
Snajper zoomował gdzieś. Don.
I balkon widziałeś? Mógł zeskoczyć do piachu.
Idę do ciebie.
A, jest za krzyżem.
Gdzieś.
Aj, N T. Dobra.
Nie siedzi.
No nie no, słuchajcie, ale dzisiaj wygraliśmy sześć rund w zero, wczoraj mieliśmy zero, więc jakby zajebiście.
Jest nie najgorszy zero.
No.
<clears throat> Panowie, czuję, że...
Jaki plan?
Nie, czuję, że wygrywamy.
Wygrać pistol.
Wygrywamy ten mecz. Aimowo jesteśmy o nich lepsi, zwłaszcza ja.
No,
No to fajnie.
Jest rampa jeden.
dawaj, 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 dawaj.
Rampa jeden i drugi mogą jechać w sumie.
Czysto.
Ja wracam już.
Może, może.
No, tak, zostawiam cię, wiesz?
Ja do banan, ja do banan!
Uważajcie miotło.
Des desant, desant!
Za trójkę możecie iść, ja jestem już.
Dużo, dużo.
Dobra.
Lecą, lecą.
Ja nie wychylam na razie.
Flashuj, flashuj.
Stój, na, na trójkę będę flashował, dobra?
Smoke jest. Mam flesza. Flaszować już?
Dawaj.
Dawaj!
Poszedł.
Kurwa no!
Ale lipa.
Dwóch
Trzech B, ta.
Na chuj on...
basen, jedynka i trójka.
Ja od banana.
Trójka, dwóch ciemnia i planter.
Ciemnia, ciemnia i planter.
Basen leży.
Ja czekam, smok się kończy.
To ciemnia i...
Ruiny w las, ruiny.
I ciemnia powinien być też.
Leży.
Albo trójka.
Sprawdzam.
Basen?
Coś... Nie,
Basen czysty.
Ciemnie nie widzę.
ciemnia albo trójka jest sto procent.
Ciemnia.
Ciemnia.
Wchodzę.
Razem.
Jaja.
Zajebiście,
Super.
W sumie mogliśmy we dwóch na tej trójce, Pago, jechać.
zajebiście.
No nie chciałem z tobą, ale trzeba było od razu Izak tego flesza dawać.
Nie spodziewaliby się, nie?
No to czekaliśmy gotowi.
Ale wiesz, ja nie, nie mogę go wrzucić, do, jeżeli oni będą tam, to to wam nic nie da. Oni muszą wchodzić tu już, nie? Oni muszą być przy basenie.
No ale oni już byli, już byli w besie.
Nie, był tak ze sekundę za późno.
Okej.
Ale jest git, wygrany pistol, lecimy dalej.
Tak jest, oni nie oddychają, panowie, da, dawać z nimi.
Teraz plan, nie?
Tylko teraz się nie wyjebmy. Napierdolcie im tam, panowie, oni broni nie mają.
Daj, daj Mołotowa na blisko, Pago, ja dam w połowę. Wysadzimy drzewo.
Dobra.
Wchodzą chyba, nie wiem co robią.
Nie.
Ty, wszedł, przez smoka wszedł.
Jeden.
Dwóch jeszcze, jeszcze jeden.
Nice. Super.
Jazda.
No.
Przecież to są boty, no zobaczcie, co się dzieje. Przez smoki wbiegają.
No, no to są boty, no. No stary, ja trzy fragi na nich robię w rundzie tam.
Bomby nie ma, nie?
Gitara.
Rampa był.
Czyli weźcie sobie galulę, bo tam leżą.
No, no ja mam masę już.
Ja to z tym zostaję, dziadostwem.
Ja najdę na koniec.
Ja smokuję, wiesz? Weź mnie
Chcesz flesza?
Środek jeden.
zostawić, Pago. Nie, zostaw.
Dobra. Smokuj ci to sobie chyba wróci
Je
Widziałeś, pa Pasha,
do...
jeden banan.
widziałeś?
Mhm.
Ta, ta był, był.
Ro, leć do,
Może, może smoka dawać.
Dwóch może nawet było.
leć do Jara.
Na bananie daleko byli.
Tu jest.
Tam jak stoisz, dalej jakbyś mógł ustać tam w picie, tam.
Stójcie tak po prostu.
Git.
Ta, ta, stójmy sobie.
Nice.
Złap kontakt,
Dwóch
Dwóch jeszcze mid, dwóch mid,
wracaj.
mid, dwóch mid.
daszek, daszek dwóch. Kurwa.
Mogą obiegać pewnie.
Słyszysz ich?
Chodzą, wchodzą mu.
Pobiegli.
Na obiegu
Dwóch. Jeden po
Dwóch, jeden po głowie.
są.
głowie.
Ja na pełnej, Pago, wjeżdżam.
W besie?
Mogą być już, ta. Jeden po głowie.
Uważaj, nie blisko Pago tutaj.
Na peł... Na nie biegam, Pago. Ja na B S-ie.
Jest w rogu B S-a na tym od strony A jest.
Jeden B się reloaduje. Ty, dwóch side, dwóch side musi być.
Wjeżdżam, ja wjeżdżam, no.
Dwóch side raczej, no.
Flash. Dobra, jadę.
W lewo.
W rogu.
Po lewej.
Nice.
Super, Mateusz, brawo, jesteś zajebisty.
No, Mati, z botem jedziesz.
A potem Pasha miał defa, jak coś.
Tak.
Usiadł na pakę.
Ty, pa, kolano mu rozbraja. Patrz, kolano mu rozbraja.
U mnie to dupą na pakę usiadł.
Kurde, nie no, Mateusz to jest profesor, doktor.
Tam przy standardzie masz defa gdzieś, o, właśnie.
Nie, nie uwierzę w takie baje.
Ty, Piotr, ale cię trochę chyba poniosło w tej rundzie, co?
Ekstra, Mateo, ekstra. No, rzuciłem flasha i piknąłem, no gość, kurde, mi się odwinął. Ale to naprawdę stałem magiczną głowę.
Możecie znowu po flashu to sprawdzić za chwilę.
Podjechał.
Nice Pasha.
Nice.
Cofasz, dostajesz.
Z mida leży.
Nice, Saju.
Brawo, Paweł.
Zostaje chyba.
Będzie.
Flash jakiś.
Flesza u nas.
Jedynkę zostaje.
Gasili short.
Dwóch przynajmniej A.
Flashuję.
Długa, długa! Długo miadą.
Shorta nie ma.
Res, res.
Obieg do B może być.
Ta,
Do respa.
A, speedwayem lecą.
do, do was, do was.
Jeszcze jeden bomba leży.
Jeszcze jeden. Bez sensu.
Sekund.
Gdzie
Lecę od banana.
Ja
Nice, Pago.
Elegancko.
pierdzielę, Mateo, jaki ty jesteś mocarny.
Dobrze.
To jest super, Mateo.
Z tym botem.
Nie przekombinowali trochę tym.
Same fragi, fragi same wpadają, zobacz, Mateusz, super. To ja mam flasha dla was.
Cała Bydgoszcz śpiewa z nami, jedziesz
Jeszcze nie weszli.
Gdzie weszło? Gdzie weszło?
Saju z frajerami, buźka mrugająca okiem.
Jeden podchodzi.
Tam w smoku może być, Pago, wiesz?
Dwóch podchodzi.
Ja mam flasha, Izak.
Jedynki chyba.
Paka,
Wchodzą, wchodzą.
To jest smoknięty jakiś.
paka, paka, paka.
Fleszuję!
Basen bomba jeszcze.
Jednego i drugi dobiega.
I, i mid był, mid był.
I dobiega las, dobiega las banan.
Mów, że taka rakieta idzie.
Basen, basen.
Super, brawo.
A to nie była rakieta. Basen dałem, oślepiło cię to?
A bo pies w ciemi drugi, ja nie zdążyłem.
Nie, nie, ale chciałem sobie piknąć agresywnie, musiałem stanąć przez to.
Pago ci może dać łuka.
Dasz mi, Saju, dasz mi Pago broń?
Rzuć no.
Dziękuję bardzo za donata, papież Fordon pierwszy.
Saju.
No.
A ta koska na mnie to co, Adera chciałeś sobie podbić?
Ta.
<laughs>
Nie, jakoś ty, wyciągałem granat szybko i go chciałem bardzo szybko jakby już naciągnąć.
No, no, no.
I jakoś tak się kliknęło, nie wiem czemu.
Na szczęście ci wsadził kosę.
Ta.
Dobrze, że za trzydzieści tylko.
Poklepałem Pewora na szczęście, to taki wiesz, bożek z tego tam z Podlasia, trzeba go dotknąć, to wtedy przez siedem lat w gospodarstwie będzie bogatość.
Duży, jakiś,
Szpara z lewej, szpara
Ja cofam.
jakiś egzekuj.
z lewej.
Będą ci chyba C T wjeżdżać, pasha.
To biała. Nie, nie, czysto.
Przeszli, przeszli.
Wyjechali,
Przy jedynce.
Jeszcze.
E, jest w
Robimy to, robimy to.
Dwóch jest tam na pewno.
basenie i przy ciemi. Basen i ciemia.
Flashuję raz, uważaj. Jedynki gdzieś.
A nie ciemnia?
To drugi, bo Maciek i M K.
No jeden był w basenie.
Idę z tobą.
I oni czekają na coś, jest piętnaście sekund, tak.
piętnaście sekund mają.
To.
Zaraz im Osaja będą chcieli dojechać, uwaga na to.
Ta.
Ja czekam, Saju, z tobą, jak coś będę wychylał. C T jeden.
Ktoś na A poszedł z bombą?
Nie gadaj.
No, A K.
No.
Ale jajca.
Sfejkował broń mi.
Drugi uciekł.
Wjeżdżam bez.
I ma krzyż. I, i krzyż, uwaga.
Domek leży? Nie ma.
Nie ma?
Nie ma, musisz broić.
Brój, brój.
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 Brój, Bordo!
No i super, ale Paweł to chodzi.
Zdążysz. Dobrze goś sfejkował, tam bronię zmienił.
Ale się odjebało ze mną na B.
Zaufaj mi, pevor, kurwa.
No ale spokojnie, przecież miałem defa, no to dopiero nuta się...
Pepo, rzuć łupkę.
Dopiero nuta się odpowiedziałem.
Ale ogólnie zazwyczaj powinno A W P chodzić.
Tak, ale jakby przez przypadek, jakby przez przypadek ciebie dziabnął, to by była lipa.
Daj. Daj pa, Saju, a, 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 M K.
A W P mam dać, czy co?
Co, Mateuszku, byś sobie życzył?
Dobra.
No spokojnie, no, jaką broń?
M K daj mi. M K, M K.
M cztery, proszę bardzo, dla Mateuszka, proszę.
M K.
Mogę sobie domek skrócić teraz? Co myślicie?
Króć, mogę jechać z tobą w sumie.
Jak się czujesz, króć. I raczej macie banan czysty.
Na bananie macie. Ta, ja sprawdziłem mida. Banan raczej jest.
Może, może Pago sprawdzić po tym smoku na przykład, bo niech dorzuci i
Nice, Saju.
Brawo.
sprawdzi potem. No bo macie przewagę teraz, nie musicie.
Lordem.
A, będą wchodzić.
Smoki, a.
Super.
Nice, Saju.
Czekam na was.
No dwa.
No.
Krzyczy zawób.
Krzyż.
Mogę flashować go jak chcesz. Chcesz?
No to, to
Daj.
Flashuję.
flashuj i Pago spali wtedy.
Daj Pago. Nie wiem, czy on cofnie tylko.
Palę.
No.
Będziemy się pikować.
Pali się, pali się.
Był, palił się.
Nie idzie.
Do prawej.
Tam.
Mati!
Ekstra,
Nice!
Nice, Mati.
Mateusz!
Brawo, super.
Ale
Pięknie, Pago!
Ale pięknie.
poleciał, ty!
Ale urwał.
Uff.
Ekstra, Mateo.
Elegancko.
Już się witali z gąską.
Pięknie, pięknie.
A łupkę mam Jarek, albo Saju.
Ja se kupię. Ja kupię sobie. Weź sobie.
Ja bym przyjął, no.
Palę tam.
Nie przeszło nic, ja trzymam smoka.
Masz, masz tam C T?
Mid się jeden był.
Ja trzymam, ja nie widzę, nic nie przeszło.
Mhm.
Lecę.
Wchodzą, wchodzą.
Basen jest, jeden, jedynka.
Daję basen, no umie jadą.
Jeszcze, jeszcze, dwóch, jeszcze jeden na
Jedynka.
Mogę flashować.
No, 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 no.
jedynce, na jedynce.
osiem sekund. Jedynka jest?
Jedynka, nie? Tak, nice.
Nice.
Brawo.
To jest pasza.
Weź A W P, C T.
Ładnie.
Biorę.
Namiotla
Biało
Był jeden.
jeden.
mam, biało mam na B.
Wracasz czy bijesz się?
Leży z mida.
Super, Saju.
Uciekam, uciekam, uciekam. Dwóch jeszcze.
Paka jest na midzie.
pięć na trzy.
Oj, oj, oj.
Koniec, spróbuję jeszcze.
Nice. Dwóch jeszcze było na bananie w smoku. Mogę ci flashować?
I całego mida mam pevor.
Nie.
Nie, na razie nie.
Na razie nie wchodzą, pago.
Środek nie widzę nic.
Paka mid.
Bomba leży pod daszkiem.
Daj smoka teraz.
Skróciłem.
Boiler, boiler wyszedł.
Flash, dobra. Flashuję domek jeszcze.
Na mida.
Jest na midzie. Nie wie o tobie. Super.
Nice.
To jest super runda.
Ekstra.
Dasz mi flesza?
Palaku. Daj flesza, pasza.
No. Poszedł.
Ja trzymam domek,
Poczekaj, spalę sobie.
Poszedł.
wiesz?
Pali się.
Brawo.
Jeszcze jeden zero ma. Jeszcze... Nie, dwóch, dwóch tam było.
Paka tam. Idę do Jarka. Jarek, flesza mogę dać, Jaro?
Smoki z daleka, jeden był blisko.
Wchodzą, dawaj, wchodzą.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Nie papito, ty!
Wjechają już.
Zdążyłem.
Gdzie jeden basen,
Basen.
Dawaj.
Fleszuję basen.
standardowa basen, basen, no.
Flashuję górą jakoś.
Dwóch jest basen nawet.
Sorry za flash.
Jedynka. Aj.
Basen. Leży.
Nice. Palę trójkę jakoś.
Na jedynce był. Przy, za jedynką, za jedynką. O, nice.
Leży.
Leży ten obity.
Jeden był ciemnia wcześniej.
Ciemnie nie widzę.
Filar!
Filar, jeszcze jeden filar, jeszcze jeden filar.
Filar, filar, filar.
Nice!
Co oni zrobili?
Pięknie, pevor, to rozdał.
Daj bioza.
Boty to są.
Co oni zrobili teraz? Ale się strolowali.
Bez szans są z nami.
Ja pierdzielę.
Jakbym nas widział wczoraj, jak się trollowaliśmy.
Ta.
No, elegancko, kurde, ale super.
Ładnie.
No czasami chyba trzeba przegrać tak jak wczoraj, żebyśmy zagrali tak jak dzisiaj, kurde, w C T, nie? Zobaczcie, jak żeśmy ich zniszczyli. Żadnej rundy żeśmy nie przegrali.
No dzisiaj było dużo spokojniej ogólnie. No może w Tero na początku troszeczkę się toksika wylało,
O.
Prosty frag.
ale, ale drugi.
Znaczy ten początek było chyba pięć jeden dla nas, więc to tam takiego na początku nie było. Później zaczęło się, jak zaczęliśmy przegrywać.
No,